Jadymy. Takŏ akcja, takŏ akcja. I fto tu bydzie? Piyknie na skrzydło Polacy. Ostatnia minuta meczu to w ogóle. Idealna wrzutka, która się nie zdarza Polakom. Taki dribbling. Bach. I kto szczelo? Kto szczelo? Taki wolej. Bach. Taki wolej z lewej nogi. Kto strzela bramkę? Ale skończył się ekran.
Czekaj, jeszcze damy temu szansę.
Jeszcze raz to musimy widzieć. Bach. Szczęsny. Dobra.
Tu dobrze będzie widać.
Widać, widać.
I leci Szczęsny, obe jak czaruje, obe, obe. I poszoł. Sorry.
Brama, za szybko. Nawet mój telefon tego na slow motion nie odtworzy. Biegnie, biegnie, biegnie. Jest, jest, jest.
Czaruje, czaruje. Zmylił obrońcę.
Schował się. Jak rasowy napastnik. I wolej. <laughs> Kurde, to koło słupka. Ten wrzucał.
Uważaj na
A jo szczeloł. Bu. Wciepiymy to.